Witajcie w podcaście Ploteczki polonistyczne, skandale w literaturze polskiej. Z tej strony Babka od Polskiego i dzisiaj zapraszam Was na odcinek o futurystach. Pewnego dnia na skrzyżowaniu warszawskich ulic stanął młody mężczyzna. Wyjął pistolet, przyłożył do skroni i wypalił. Padł na ziemię, a już po chwili wokół niego zebrał się przerażony tłum. Człowiekiem leżącym na ziemi był Anatol Stern. Poeta po chwili zmartwychwstał i zaczął wychwalać swój tomik poezji. No widać uznał, że odegranie samobójstwa na środku ulicy jest świetnym narzędziem promocyjnym. Sytuacja ta była tylko jednym z wielu performance'ów, które na swoim koncie mieli przedstawiciele polskiego futuryzmu. Futuryzm w naszym kraju rozwijał się w dwóch ośrodkach, w Krakowie i w Warszawie. W Warszawie królowali Anatol Stern i Aleksander Wat, a w Krakowie Bruno Jasieński, Stanisław Młodożeniec i Tytus Czyżewski. Członkowie ruchu lubili kontrowersje i spotkania z publicznością, dlatego organizowali tak zwane poezo wieczory i mityngi poetyckie. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że były to takie happeningi artystyczne. Na tych spotkaniach futuryści nie pozostawiali publiczności złudzeń. Ani przez chwilę nie mieli zamiaru przestrzegać norm społecznych. Futuryści obrażali widzów, krzyczeli, siadali na stołach, pisali śmiałe erotyki. To nie wszystko. Jasieński na przykład, wystając z kosza na bieliznę, sprzedawał swój poemat Pieśń o głodzie. Jeden z wieczorów warszawskiej grupy odbył się w żydowskiej strzesze akademickiej. Tam Anatol Stern i Aleksander Wat odczytywali antysemickie referaty. To oczywiście musiało skończyć się awanturą. Innym razem futuryści urządzili publiczny pogrzeb Whitmana, a pewnej niedzieli warszawiacy mieli okazję zobaczyć nagiego Aleksandra Wata leżącego na taczce, którą prowadził Anatol Stern. ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w sali koncertowej Hermana i Grossmana odbył się pierwszy recital futurystów. Nosił tytuł Wieczór podtropikalny urządzony przez białych murzynów, czyli w rzeczywistości przez Aleksandra Wata i Anatola Sterna. Podczas wieczoru widzowie mieli okazję zobaczyć nagiego murzyna, Jusufa ben Michma. Ten tańczył i śpiewał murzyńskie piosenki, a przy okazji trząsł się z zimna, no bo był luty, a on był nagi. Recytowano też poezję Pikadorczyka, niejakiego Kruka, i prezentowano utwór muzyczny Mieczysława Centnerszwera pod tytułem Andromeda w łazience, a także futurystyczne wiersze. Te gorszyły składnią i pornograficzną treścią. Nic to w porównaniu z gwoździem programu, nagim człowiekiem ze zwiewną opaską na biodrach, który odczytał wiersz Anatola Sterna Spalenie figowego listka. Podobno na koniec mężczyzna ten miał spalić figowy listek, który przykrywał mu przyrodzenie, jednak w ostatniej chwili Zrezygnował. Był to początek pięknej przygody Wata i Sterna, którzy od tej pory występowali w salach odczytowych i kawiarnianych, pamiętając o tym, żeby koniecznie obrazić publiczność, sprowokować bijatykę i zrobić z siebie błaznów. Wygłaszane podówczas wiersze miały charakter jednorazowy i nie były drukowane. W lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku warszawscy futuryści przyłączyli się do skamandrytów i razem z Tuwimem, Słonimskim, Lechoniem, Iwaszkiewiczem i Wierzyńskim występowali w kawiarni pod Pikadorem. W prasie ogłaszali się jako Klub Futurystów Polskich, Czarna Latarnia lub Cech Poetów. Publiczność, jak się domyślacie, nie przywitała futurystów przychylnie. Już dwudziestego drugiego lutego do Pikadora wkroczyła policja, która otrzymała anonimowe zgłoszenie, jakoby w klubie futurystów odbywały się spotkania bolszewickie. Rewizja nic nie wykazała, jednak kilkadziesiąt osób, które bawiło się w lokalu, zostało odprowadzonych na komisariat, gdyż z powodu wyjątkowego stanu wojennego zakazywano wtedy przebywania nocą na mieście. Pikador zakończył swoje istnienie w marcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Jednak przez kolejne dwa lata futuryści i skamandryci utrzymywali ciepłe stosunki, które ochłodziły się w późniejszym okresie ze względu na poetycką dominację tych drugich. Pomimo wzajemnej niechęci i konfliktów, skamandryci zawsze bronili atakowanych futurystów. W listopadzie tego samego roku Stern, Jankowski, który miał zwyczaj występowania na beczce, Lechoń i Słonimski udali się do Wilna, gdzie piętnastego i szesnastego listopada odbyły się dwa wieczory pod tytułem Rumak uśmiechnięty. Występy chwalono i być może, być może zakończyłyby się sukcesem, gdyby nie bluźnierstwo, którego dopuścił się Anatol Stern w wierszu Uśmiech Primawery. Tego niestety nie można było darować. jedenastego grudnia poeta trafił do aresztu. W jego obronie stanął Słonimski, który napisał list protestacyjny pisarzy. Dokument podpisali Żeromski, Berend, Staff, Kaden-Bandrowski i Skamandryci, a opublikowany został na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w warszawskich gazetach. Po trzymiesięcznym areszcie Stern stanął przed sądem wileńskim. Oskarżono go o bluźnierstwo i skazano na rok twierdzy. Wniesiono apelację i do czasu uprawomocnienia wyroku poeta mógł pozostać na wolności. Dopiero w dwa lata później, czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, orzeczeniem trzeciej instancji Stern został uniewinniony. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego rozpoczął żywot krakowski ruch futurystyczny. Czyżewski, Jasieński i Młodożeniec założyli niezalegalizowany klub futurystów pod Katarynką. trzynastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku odbył się pierwszy poezowieczór, który poprzedził cykl poezowieczorów indywidualnych. Krakowska grupa szybko zdobyła władzę i z końcem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku udała się na podbój Warszawy. Pierwszy występ zapowiadał sukces. Sala Wielka Filharmonii była według wspomnień Ważyka nabita jak słonecznik. I ponoć takiego recitalu poetyckiego Warszawa jeszcze nie widziała. W Kurierze Polskim pisano, że zabrakło krzeseł, więc część publiczności Po prostu stała. Szacowano również dochód z występu na dwieście tysięcy marek. Reakcja publiczności była jak najbardziej satysfakcjonująca. Gwizdy, okrzyki, niepochlebne uwagi i wychodzenie z sali. Jednak największym pochlebstwem dla futurystów były nieprzychylne recenzje. Futuryści krakowscy planowali urządzić jeszcze dwa wieczory, a ostatni z nich pragnęli zakończyć pożegnaniem z warszawską publicznością i wzajemną wymianą pamiątek. Niestety nie udało się. Na salę wtargnęła policja z referentem oświaty komisariatu rządu. Ten zażądał natychmiastowego opuszczenia sali, inaczej futuryści mieli zostać aresztowani. Powód interwencji był absurdalny. Recytowanie wierszy w innej kolejności niż było to zapowiedziane i odczytanie jednego wiersza w programie niezamieszczonego. Opinia publiczna zakipiała z oburzenia, a w tym kierownictwo socjalistycznego P P S u. Posłowie złożyli interpelację w sprawie futurystów. Referent oświatowy stracił pracę i poeci mogli powtórzyć wieczór. Stosunki między warszawską a krakowską grupą futurystów były oziębłe. Poeci uważali siebie nawzajem za konkurencję. Jednak w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku doszło do porozumienia. Rozpoczęto wspólną działalność. Grupy wspólnie udały się na występy do Łodzi, gdzie przywitały ich gwizdy i ironiczne recenzje w gazetach, a także tradycyjnie policja, która przerwała jeden z recitali i skonfiskowała przeznaczone na sprzedaż futurystyczne wydawnictwa. Atmosfera wokół wieczorów futurystycznych zagęszczała się coraz bardziej. Katastrofa oczywiście wisiała w powietrzu. Publiczność chciała zabawy, a jednocześnie była wroga wobec poetów. Władze administracyjne były zniecierpliwione i nieprzychylne, w związku z czym często odmawiano poetom sal do występów. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku futuryści wystąpili w Zakopanem. Towarzyszyć im mieli specjalni goście, między innymi Stanisław Ignacy Witkiewicz i Leon Chwistek. Plakat zapowiadał walkę na noże Sterna z Witkacym, czyli wymianę przekonań artystycznych. Plotka głosi, że Lechoń rozpuścił wieść, jakoby futuryści mieli zamiar obrażać Matkę Boską. Goście przybyli tłumnie, w tym wiele osób ze sfer kulturalnych i artystycznych. Oprócz tego na sali znalazła się bojówka. Rozległy się antysemickie okrzyki. Bezczelność żydowska. To nie jest język polski, lecz żydowski. Grupa awanturników była nieprzejednana. Na scenę wtargnął Lechoń i spoliczkował Sterna. Dał tym wyraz swoich poglądów na temat twórczości kolegi. No, była ona obrazą poezji, według Lechonia. Znak do ataku został dany. Publiczność zaczęła rzucać w poetów jajkami. Rozpoczęła się bijatyka na pięści i laski, w wyniku której wat został dosyć mocno poturbowany. Wtem na salę wkroczyła policja i zawiesiła wieczór. Wraz z policjantami przybył inspektor klimatyczny, który bezczelnie okradł poetów. Zarekwirował kasę i nie zostawił pokwitowania. O, to nie był koniec. Walka przeniosła się na Krupówki, gdzie futurystów zaczęto rzucać kamieniami, w wyniku czego rany odniosła żona jednego z nich. Być może bardzo niewiele brakowało do tego, aby na kartach literatury polskiej znalazł się zapis o ukamieniowaniu poetów za to, że byli skandalistami.
Dziękuję za wysłuchanie odcinka. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie Babka od Polskiego, a także do lajkowania fanpage'a Ploteczki Polonistyczne na Facebooku oczywiście. Do usłyszenia.